I saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about seventeen. The beat was going strong, playing my favorite song.
Dzień dobry wszystkim. E, dzisiaj znajdujemy się na rynku w Krośnie i będziemy pytać przechodnich, co sądzą na temat idealnej kobiety. Musisz to oglądać. Yy, przepraszam bardzo, czy mogę zadać
Pierdalej!
Dzień dobry.
Co chcesz?
Chcieliśmy się pana zapytać taką jedną rzecz. Możemy? Czy panu przeszkodzi na chwileczkę?
Szybko.
Yy, chciałem się zapytać, co pan sądzi na temat idealnej kobiety?
Żeby się nie jebała jak to gówno.
Na temat idealnej kobiety mogę powiedzieć jedno. Kobieta powinna być kurwa kobietą, a nie jakiś lelum polelum kurwa. Przepraszamy pana bardzo, przepraszamy pana bardzo. My chcieliśmy się zapytać, co pan robi w walentynki?
A kto pyta?
Yy, telewizja B T K.
To tej pizza przeważnie, ale wczoraj robiłem pośladki, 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 żeby dobrze, no.
Słuchajcie chłopaki. Sprawa jest taka, że kobieta powinna mieć duszę. Powinna mieć duszę, artysty, aspiracje, to jest jedno, ale słuchajcie chłopaki, to, to, to nie może być takie o.
Aspiracje?
To musi być po prostu, to musi być. A zresztą sam będę pierdolił. Chodźcie się napijcie wina, no już, chodź, chodź. Yy, cześć, słuchaj, przeprowadzamy taką sondę.
Dobry.
Chciałbym się zapytać, co myślisz na temat idealnej kobiety?
Nieważne, co dziewczyna ma w środku. Najważniejsze są cycuszki.
Eee,
Dzień dobry, przepraszam, możemy za sekundkę?
no pewnie, słucham.
Co pan sądzi na temat idealnej kobiety?
A to jest jakiś sondaż? To jest sondaż, tak?
Sonda, sonda, tak uliczna, niech pan się nie przejmuje, to tylko na YouTube'a.
Aha, yy, na temat idealnej kobiety, tak?
Tak, i do T V N ewentualnie.
Wie pan co, na temat idealnej kobiety mogę powiedzieć tylko jedno. Znam tylko jedną taką piękną kobietę. Jest to Monia, Monia Bularska, nie wiem czy kojarzycie, czy nie kojarzycie.
Bez nazwiska, Monia są.
Taką jedną idealną kobietę znam. Jest to Monia, nie wiem. Kojarzycie, nie kojarzycie?
Nie, my nie stąd.
Nie stąd jesteście, tak?
Nie, nie, nie. Z B T K jesteśmy.
No, jest to, jest to taka naprawdę idealna kobieta dla mnie, osobiście. Ja myślę, że dużo innych ludzi też.
Śliczna?
Prześliczna jest, naprawdę, jak księżyc. Pełnią.
Da, dasz mi numer?
No nie mogę.
Czego?
No bo to jest ściśle tajne.
Ale my jesteśmy przystojniejsi do ciebie.
Nie.
O ty kurwa.
Dobra, mamy to.
A nie macie jeszcze dwa złote pożyczyć?
Na temat yy, najlepszy, kurwa. Jak? Zaraz się dobre.
Idealnej kobiety.
Dobrze, no.
A to po... <laughs>
Tak.
Taka z żegli. Powiedz jeszcze, do, dopowiedz.
Taka wieśniara z Żeglec. O, tak mi powiedz.
No, no ale, ale dobra, niech mówi.
Tak, taka, taka wieśniara z Żeglec, wiecie.
<laughs>
Wiem.
Przyznaj się. O kurwa, nie wiem.
Będziemy się pytać ludzi o to... Kurwa. To zadaj pytanie, debilu, a nie.
Wiem.
Trudno tak razem być nam ze sobą, bez siebie.